No powiem wam tak. Jestem wolny jak nie wiem. Jak ja muszę wygrać? Nawet te obby nie mogę zrobić. Bo jestem wolny. To już normalnie chodzę. Żeby być tak szybki się nie da. Tyle kilometrów biegać. A nie, nie, nie. Chcę biegać. Nie mogę biegać. Ej no. Nuk. Tu, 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 tu. Nareszcie biegam normalną prędkością chyba. Ta, normalną prędkością. Normalny sprint mam. Sklepy, śla, ta, ślady. No ślady to są trudne do zrobienia. No ale co? Proszę bardzo. No, no i no. Wygrane, wygrane to dodają sprint, okej. Patrzcie, normalnie już biegnę. Normalnie biegnę. Widzicie? Magia! To będę musiał od początku wszystko. A będzie po dwa razy. Jedna wygrana. No to to miesiąc minie. Looking for. Nie, spadłem. O, I give it. Prędkość, lepsze pre, prędkość. Robimy te obby. Nie, tutaj już przegrałem. Ale wolę szybciej to zrobić.
Ja byłem normalnie Jezusem. Ja, ja Jezus. Żadnego skoku. Żadnego skoku. Dlatego się już nie da zrobić. Żadnego jo, no, Jowicjusz. Aba, chyba tutaj. O, leci. Nie leci? Leci. Lecisz. Malina leci. Bum. <laughs> To było. Hi, hi, hi. Hi, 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 hi. Czy zdążę? Zdążyłem. A on nie zdążył. Przeżył to. Ojeju, nie, nie patrzyłem się. Nie, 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 nie wygram z tym, nie wygram z tym. O nie, o, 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 ale drift. Jedna wygrana. Nie. Jej! Wygrana! Ale jestem zbyt wolniejszy. Aaa. Ale idę po, do pet, pet, pet. Daj mi pet. Daj mi pet. Szybko. Biegnę i otwieram. I biegniemy szybkiego. Arari rari ruru, rari rari raru, rari rari raru, ra ra rari ra, rari rari raru, ra rari rari ru, ra rari rari ru, ra ra rari ru.
Co tam jest? Pieniądze, oddawaj te pieniądze, daj pieniądze. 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 O, o, będę miał. Salalala. Salalala, salalala, salalala. Shimina, mina, shimina, shimina. <gasps> Jestem aniołem. Anioł. Ja, ja, ja anioł. Ja, a ja, ja, a, ja no anioł. Bierz, bie, bierzemy amunicję. No, trochę. Shimina, mina, shimina, shimina. No dobra, to było dobry pomysł. To był dobry pomysł tak chodzić. Nie, spadłem. Shimina, mina, shimina, shimina. Spadłem. Shimina, mina, shimina, shimina. Salala. Spadłem. Shimina, mina. Jak to możliwe? Shimina, mina, shimina, shimina. Salala. Biegniemy, będzie większy sprint. Shimina, mina, shimina, shimina. Salala. Salala, salala, salala. O nie, spadłem. No, czasami się to zdarza. Haha, tutaj jest ten sprint, a mnie nie dogoni. Haha. Nie dogonisz mnie. A bo mnie dogonisz. A nie, nie dogonisz się mnie. Jesteś bambikiem pod fałdolcami. Tylko myślisz... Mm, no, pięknie. Przegrałem. Mina, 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 mini. Shimina, shimina. Dobra, większy sprint. Większy sprint. E tam. Lecimy.
Shimino, shimino. Shimino, shimino, shimino. Wygrałem. Sholololo.